Dzięki inicjatywie Fundacji Promień Słońca mieliśmy taką możliwość i przyjemność jednocześnie, żeby zorganizować letnie warsztaty dwutygodniowe dla podopiecznych tej fundacji. Tutaj właśnie przede wszystkim Fundacja Artystyczna Wylepiarnia, ale też firma My Art Fan. Byliśmy w stanie wspólnie stworzyć taką ofertę artystyczną, zarówno zajęcia związane z gliną, czyli ceramika tradycyjna, praca z masami lejnymi, ale też sensoceramika. A ze strony właśnie firmy My Art Fan mamy ofertę zajęć plastycznych, również trochę muzycznych, trochę muzykoterapii, trochę też takich wspólnych relaksacji przy dźwiękach muzyki.
Arestrik z Kają gra na. Nie.
Ale jak? Słuchaj, jaka muzyka. Normalnie coś pięknego.
No i przez te 2 tygodnie bardzo się zaprzyjaźniliśmy z dzieciakami i to była naprawdę ogromna przyjemność móc z nimi pracować. No mamy nadzieję, że jeszcze w przyszłości będziemy mieli taką okazję.
Ja od strony Wylepiarni bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom, rodzicom, również osobom, które nas dopingowały i wspierały. To jest taka wspólna inicjatywa zarówno fundacji, ale też dzięki wsparciu starostwa Legionowo, a przede wszystkim dzięki tu rodzicom podopiecznych Promień Słońca oraz wolontariuszom. Mogliśmy tak pięknie tutaj pracować z uczestnikami.
Udało nam się też przeprowadzić 2 wycieczki. Pierwsza wycieczka była do Kolejkowa w Warszawie. To jest taki bardzo ciekawy park miniatur, gdzie mogliśmy sobie z dziećmi oglądać właśnie miniatury różnych pięknych miejsc w Warszawie. Też było to bardzo dla dzieci atrakcyjne wizualnie. A w drugim tygodniu zabraliśmy podopiecznych na wycieczkę do Centrum Nauki Kopernik. No to już był absolutny hit dla nich. Tam było bardzo dużo interaktywnych eksponatów, co po prostu ogromnie im się podobało. My też byłyśmy zachwycone właśnie, że mogłyśmy tak dużo atrakcyjnych i ciekawych rzeczy, również inspirujących tym dzieciom pokazać.
Zarówno artterapia, jak praca z gliną, sensoceramika, to są wszystkie sztuki, które też rozwijają kreatywnie, które pomagają w terapii ręki. Dzięki tym wszystkim aktywnościom uczestnicy mogli się rozwijać na wielu płaszczyznach. Staraliśmy się też, żeby każdego dnia podopieczni Fundacji Promień Słońca mogli mieć każdego dnia inną aktywność, żeby mogli w inny sposób poznawać sztukę.
Może jeszcze. Tak. W tym tygodniu pogoda nam bardzo dopisała, dlatego mogliśmy też wybrać się na wycieczkę do lasu i tam właśnie w warunkach takich bliskiego kontaktu z naturą udało nam się przeprowadzić wspaniałe zajęcia z sensoceramiki właśnie z wykonaniem mandali przy użyciu naturalnych materiałów. Również zajmowaliśmy się malowaniem na łonie natury. Dzieci narysowały siebie nawzajem, więc starałyśmy się, żeby każdego dnia tak naprawdę te zajęcia były bardzo różnorodne. No i współpraca z takimi naprawdę otwartymi na wszelkie doświadczenia podopiecznymi to była czysta przyjemność.
No dawaj mi więcej.
Koło Filipa tutaj?
Tak.
Bartkiem a Filipem, okej?
Pięknie. Dobra.
I do końca tygodnia nie będzie już, bo...
To zacznij malować i Wika przyjdzie, tak?
Bo wyjechała dziś.
Poza tym my same bardzo dużo się nauczyłyśmy tutaj od osób z niepełnosprawnością. Są to osoby bardzo wrażliwe na piękno, więc dzięki nim też poznawaliśmy piękno natury, sztuki.
W poniedziałek robiliśmy liny, we wtorek liny robiliśmy, piątek, czwartek i piątek robiliśmy, tutaj nam pogoda, byliśmy lecie, byliśmy cienie. To było fajnie, to było fajnie i teraz chciałam tutaj, i teraz będzie. I to było fajnie tu, podobało mi się. No i teraz chciałam, Pamiętam, to dziękujemy bardzo na ty, no pani Doci, pani Ani, dziękujemy bardzo, tym dziękujemy bardzo. I było fajnie. Pani podobało mi się. Paniule, ty to nam załatwił. Dziękujemy bardzo tym.
Fajnie było. Podobało mi się.
A co najbardziej ci się podobało?
Malowałem.
Jak zawsze piękny kosmos narysowałaś, prawda?
Tak.
Super.
A które zajęcia jeszcze oprócz malowania?
Wszystko. Podobało mi się klejone. Malowałem, klejone.
Robiłaś z gliny, lepiłaś.
Tak. Podobało mi się.
A wczorajsze zajęcia w lesie?
Tak. Fajnie było.